Siema, tu wasz Tariel. Tym razem jesteśmy dalej w Jade Forest, ale w specjalnym miejscu, które wam chciałem pokazać, ponieważ jest bardzo interesujące i mam nadzieję, że niektóre osoby może zaciekawić. Jest to, może tak nazwać, stajnia nowych wierzchowców. Tak to można nazwać. No wierzchowce, czyli Cloud Serpent. No jak widzimy, jest kilka modeli ich, różne kolory. Mi osobiście się bardzo podobają, szczególnie ten czarny i ten zielony, może to nazwać go. Dokładnie miejsca nie może, dokładnie miejsce może odwiedzić, zobaczyć, pogadać z parę osobami, ale z tego co zauważyłem, jest osoba, która sprzedaje po prostu te wierzchowce, Serpent Keeper, oraz osoba, która zarządza wyścigiem, ponieważ u góry jest taka flaga, która, jak można się domyślić, jest związana z jakimś wyścigiem oraz są osoby, które są jeźdźcami tych serpentów. Z tym miejscem też jest związane pewne zadanie, ale którego na razie nie mam dostępu, ponieważ trzeba mieć odpowiedni poziom, jak widać. Oraz są małe węże, mini pety, prawdopodobnie też dostępne. Oraz taka wersja normalna, raczej bez siodła i takich innych rzeczy. Okej, to było na tyle. Póki co, jeśli będę miał dostęp do tego miejsca, jeśli będzie coś więcej się działo w tym miejscu, to na pewno je znów pokażę. A tym razem i jeszcze na koniec chciałem wam pokazać coś specjalnego. Tak, wybieram miejsce. I oto jest nowy model latający wierzchowiec, taki latawiec, który po prostu nas transportuje do innego miejsca. I przy okazji możemy pozwiedzać okolicę, która jest nadal cały czas ładna.
Okej, dotarliśmy do głównego quest huba tej lokacji, w której i Alians, i Horda robią zadania, jak widać. To by było na tyle. Jeśli wam się spodobał ten filmik oraz mój kanał, to subskrybujcie go, polubcie filmy i zapraszam do komentowania. A ja z wami się żegnam, cześć i na razie.